Holly hanging across the door, neighbors singing tales of yore.
Cześć, dzień dobry, witajcie w nowym vlogmasie. Ja jestem właśnie po nagraniu, ponieważ obiecałam, że będę nagrywać serię, jak dobierać różne produkty, jak w ogóle używać niektórych produktów. I teraz będzie pierwszy odcinek z tego, jak dobrać sobie po prostu podkład w końcu, więc stworzyłam takie coś, zaraz niedługo wleci na mojego Instagrama. Myślę, że na TikToka i YouTube'a też to puszczę, po prostu do większej ilości osób dotrzeć. Mam nadzieję, że w ogóle ten materiał Wam się spodoba i teraz jest plan, że w ogóle muszę jechać do manufaktury, z czego nie jestem kompletnie zadowolona, bo jest chyba... Czekajcie, która jest godzina? Jest 14:21. Halo?
Skończyłem już, kochanie.
Więc jest godzina generalnie 14:20, a ja jeszcze muszę pojechać do galerii nakupować prezentów, ponieważ jutro jedziemy do Warszawy. No i z pustymi rękoma nie wypada pojechać, dlatego jeszcze muszę zapatrzyć się w prezenty, ale niestety odłożyliśmy to na ostatnią chwilę. I muszę jechać, z czego nie jestem w ogóle zadowolona. No ale no muszę. <laughs> Nic się z tym nie zrobi. Czy ja właśnie wróciłam z zakupów? Być może. Ale pokażę Wam, co zakupiłam, bo w sumie większość to są prezenty. I pierwsza opcja to jest z Pusheena takie kule do kąpieli, bo okazało się, że chrześnica Wojtka jest ogromną fanką, więc poznałam... W ogóle ja chyba to źle czytam, wiecie, no tego kotka, no nie? Torebkę na prezent z Pepco, takie pudło, ponieważ będę właśnie je wypełniać, bo w paczce pierowej miałam te takie wiórki, więc sobie je wypełnię i tam włożę prezent. Następnie takie Lego Friends. Mam nadzieję, że trafię w gusta i że fajne będzie. Taką ogromną świeczkę, w ogóle przepięknie pachnie. Super pachnie, naprawdę. I w ogóle mega ładna. Chyba nie ma ostrości. Ładna, co? Dobra, i następnie do tego pudła świętego prezentu takie super kubki w TK Maxie udało mi się dorwać. Mega ładne, strasznie mi się podobają ta choinka. Jest niby taki prosty kubek, ale jednak ta choinka naprawdę jest mega ładna i chciałam nawet do nas kupić, ale były dwa ostatnie, więc no wręczę na prezent. I wiem, że jedziemy do Funky Starbucksa, więc jeszcze taki termos ze Starbucksa. Następnie ja się w ogóle nie znam na obecnie jakichś trendach właśnie takie, co dzieci lubią, więc dla chłopczyka wzięliśmy taką grę ze Spider-Manem. Wydaje mi się, że będzie fajna.
I masę, masę słodyczy. Więc teraz wszystko będę pakować. W sumie możecie mi towarzyszyć. Pokażę Wam, jak będę pakować ten prezent do pudła. I jak coś, te pudła są dostępne w Pepco. Bardzo fajne. I tutaj mam te wiórki. Nie mam ich dużo, bo już wyrzuciłam. Nie pomyślałam po prostu, żeby kiedyś mi się przydadzą. Ale będzie i tak okej, żeby po prostu na dnie coś było. Pierwszy rzut leci ta świeca. Po bokach damy te kubki. I to jest prezent dla osób, które lubią zdrowy tryb życia, więc słodycze też robimy tutaj, wkładamy, które są zdrowe. Znalazłam też takie ciastka bez dodatku cukru, więc też je dorzucimy. Kali. I jeszcze coś takiego. Pierwsza paczka. A, jeszcze herbatę miałam tutaj wrzucić. Czekajcie. Dzień dobry w nowym vlogu i nie byle jak się z wami witam, bo przyjechaliśmy właśnie do Warszawy i się właśnie wypakowujemy. Przyjechaliśmy do rodziny Wojtka i w odwiedzinach, więc lecimy.
O little town of Bethlehem, how still we see
Przyjechaliśmy już właśnie do jakiejś restauracji. Generalnie tu jest w Szczerym Polu, ale ja nie wiem, czy to jest ta kultowa sala, co wszyscy znają w Warszawie. I don't know. No ale właśnie zmierzamy do restauracji całą ekipą.
the everlasting light. The hopes and fears of all the years are met in Tonight. Oh, holy child of Bethlehem, descend to us, we pray. Cast out
Wyszliśmy właśnie z restauracji, wszystko było przepyszne. Ja wzięłam łososia z risotto dyniowym, było naprawdę bardzo dobre. No i teraz z Lilą będziemy szukać churro, prawda, Lila? Albo gorącej czekolady, więc idziemy polować na to. Szczerze, że Warszawa robi wrażenie, jest bardzo ładna. Jak ja nie jestem dużą fanką jednak takich miast wielkich, to no Warszawa jest jednak no, bardzo ładna. A właśnie zmierzamy teraz jeszcze na jarmark, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Rozgrywają się tutaj jakieś wojny na śnieżki. Amelka, dawaj! Dawaj wuja, dawaj wuja, leć! <laughs>
Bez szału.
O, niedobrze.
W Zakopanem jest dużo lepszy. Ale to nie pierwszy, znaczy to nie ostatni, którego spróbuję.
Najfajniejsza atrakcja dla dzieci, no to wiadomo, karuzela i właśnie przyszliśmy, Amelka z Julkiem się kręcą, ale ciężko tam wejść, bo ona się cały czas jakby kręci i trzeba doskakiwać, więc dzieciaki teraz mają problem, żeby zejść. No ale frajda jest. Czekamy, żeby dojść do Mikołaja.
Idziemy do Mikołaja, tak jest.
Tak, z dzieciakami. Idziemy, nie, Amelka? <laughs> Czekamy.
Jest?
Widzisz? Fajnie.
O kurczę. Sancia, byłaś grzeczna w tym roku?
Może trochę? Powiem wam, że uwielbiam, jak jest tak biało, tak to super wygląda, daje to taki mega fajny klimat, aż mam no, się jechać w te góry, no nie?
Ale mamy tutaj las.
Nie chce ktoś nas zaprosić <laughs> do Zakopanego? <laughs> Ale jedziemy teraz na turniej do Julka, bo gra młody w jakimś turnieju, bo gra...
Jest tylko niby -1.
No jest zimno.
A jest tak?
Bardzo ładna konturówka, jakbyście chcieli, numer 63 z Inglota. Ostatnio polecałam 76 chyba.
Czekaj, co ja chcę?
I wykupiłyście, bo w manufakturze już nie było, z tego co wiem. Ale jak chcecie też bardzo ładną, to 63 też jest super. I na to było jeszcze... A nie, to olejek akurat z Clarins. Czy on jest zamarznięty? <gasps> Jezu, zamarzł mi, słuchajcie.
Poważnie?
Ale jaja. Ha!
Ale jazda.
Hopes and fears of all the years are met in here.
Już wyjechaliśmy od Michała i Moniki i przyjechaliśmy do Złotych Tarasów, bo okazało się, że jest niedziela handlowa i może zaopatrzymy się w parę prezentów, bo są tutaj sklepy, nie będę mówić jakie, bo te osoby, które chcemy to obdarować, to oglądają, jestem pewna tego, więc nie będę mówić jakie sklepy, ale wiem, że tutaj są, a nie ma ich w Łodzi, więc wejdziemy, zobaczymy i może zaopatrzymy się w jakieś prezenty.
We hear the Christmas angels, the great glad tidings tell. Oh, come to us, abide with us,
Niestety, nawet bym się nie spodziewała, ale po tej wyprzedaży z Victoria's Secret nie było w ogóle żadnej mgiełki. A niestety to był sklep, do którego bardzo chciałam wejść i właśnie kupić na prezent coś, no ale mój prezent <laughs> już poszedł w zapomnienie, bo nie było. Były dwa ostatnie zapachy i teraz jesteśmy w Van Graafie i jeszcze bardzo bym chciała wejść do Oysho.
Ja bym generalnie chciał bardzo iść zjeść.
Zjeść burgera, wiemy. Wiecie, co jest najśmieszniejsze, że Wojtuś niby nie lubi zakupów, a jest pierwszy do wchodzenia na dział męski, żeby tylko zobaczyć, co tu się dzieje.
Zobaczyć,
<laughs> Co się dzieje.
co się dzieje.
our Lord Emmanuel.
Przyszliśmy do nowego fast fooda, żeby spróbować właśnie Bukadzik byli tutaj testować.
Tak. To już parę osób było.
I przyszliśmy też spróbować, jak to Wojtek bardzo chciał i jak smakują tutaj te burgery. I do nuggetsów dobraliśmy sobie sosy i mamy musztardowy. A ja nie wiem, co to jest. Dobra, to jest pikantny, czarny, a bliżej nieokreślony ten fioletowy jest.
Pikantny.
No dobra, próbuj. <laughs> No.
Bardzo fajnie.
Dobra.
To był pikantny.
No i nie jest pikantny. I w ogóle widać, że ta sałata jest taka prawdziwa, no nie?
Mhm.
Że legitnie wygląda. I ta bułeczka jest taka jak troszkę brioszka. Jak? Dobra? Długi czas lubiłam burgery o wiele bardziej z kurczakiem niż z wołowiną. Zmieniło mi się to. Natomiast, bo to dlatego, że często kurczak jest słabej jakości po prostu, jest taki suchy i w ogóle, ale ogólnie w tych stripsach i tych nuggetsach bardzo dobre to mięso jest, więc słyszałam, że tutaj też jest bardzo dobre. Widać, że jest sos. Dobra, daj spróbować.
Ten filecik.
Tutaj mamy ogórka, chyba konserwowego, pomidorka, sałatę i ser żółty.
Ser.
Więc Dobra, miękka bułka, mięsko soczyste, o wiele lepsze niż McDonald's, jeżeli macie to w swoim mieście.
Nie no, McDonald's w ogóle nie ma podjazdu.
No.
Tak samo jak jest ten Max Burger, też nie ma podjazdu.
No. Bardzo dobry burger generalnie. Nie wam bardzo polecamy to Popeyes, ja nie wiem, jak to się czyta, ale bardzo smaczne i dobry ten kurczak jest naprawdę.
Ja też nie wiem. Popeyes. No niech będzie Popeyes. Natomiast nie ma chyba sensu brać sosów, bo są takie same wszystkie i jakby nic nie wnoszą za bardzo.
No nie, te sosy są średnie generalnie, no.
Oprócz tego, że jest tam troszeczkę.
Tak. Ale kanapka smaczna.
Above thy deep and dreamless sleep, the silent star.
Przyszliśmy na lody, generalnie jestem ogromną, ogólnie obydwaj jesteśmy fanami lodów, nie?
Tak, zdecydowanie.
Pyszna. Fajna.
Wszędzie. Po nerkach ci będzie wiało.
No nie będzie, bo to są ściągacze.
A, punkty dla nich.
Ładna jest ta kurtka. Czekajcie. Się jakoś ściąga. Jakieś leginsy, coś? Co uważasz?
Jeżeli jest ciepła, no wygląda ładnie.
Ładna ta kurtka.
Masz tu kieszonkę?
Mam, no.
A załóż kaptur sobie. Tak, ci się.
Ładna. Bardzo fajne złote tarasy macie w Warszawie, ale ogólnie smutne jest to, że praktycznie każdy mój vlogmas <laughs> jest w galerii. I ostatni nie chciałam was zabierać do galerii i jakby oszczędziłam wam to, po czym kolejna uwaga, <laughs> gdzie Sandra jest w galerii handlowej. Ja po prostu, no co, nie oszukam przeznaczenia.
Cóż, no my nie mamy takich sklepów w Łodzi po prostu, no.
Nie mamy, nie mamy, ale nic nie kupiłam, więc chociaż tyle.
Chodź tędy.
Ajajaj, karamba, tutaj nie wiem, co się dzieje.
Ale chociaż zjedliśmy coś fajnego, ciekawego.
Tak, jedzonko było dobre. Teraz jest plan, żeby wyjechać w ogóle jakoś z tego parkingu, choć może być ciężko. W ogóle jestem ciekawa, jak to działa właśnie, jak na przykład opłaciliśmy bilet. Jeśli, na pewno jest jakaś minim...
Ile mamy czasu?
No, a jest korek do wyjazdu, więc nie wiem, jak to wyjdzie.
No chyba jest tak przemyślany,
No właśnie nie wiem. I plan jest taki, że może złapać jakąś kawkę jeszcze, bo wracamy do Łodzi.
żeby zdążyć.
Złapać jakąś kawkę. Może gdzieś po drodze będzie jakaś kawiarnia z parkingiem, choć w Warszawie to jest no na wagę złota.
Kurczę, wczoraj było ciężko z parkingiem, co?
No, czego mega.
Dzisiaj w galerii to luksus, ale wczoraj to żeśmy... Chociaż mieliśmy też farta.
No, jak to się mówi, głupi zawsze masz szczęście. Nie wiem, może teraz też się uda, ale zobaczymy. Napiłabym się jakiejś takiej dobrej kawki, może jakieś ciasto, co? Ciasto? Zjadłbyś ciasto jakieś?
Nie, ja ciasto nie.
Nie, ja bym zjadła.
Holly hanging across the door. Neighbors singing tales of yore.
Ja chyba poproszę latte albo cappuccino. Powiem wam, że jestem, ja nie wiem, jakaś dyntka, w ogóle strasznie zmęczyłam się.
Ścięło cię?
Strasznie, po prostu jakbym <laughs> mogła, to bym sobie zamknęła oczy i usnęła.
Wiesz, teraz już do ciepłego wsiadłaś.
Nie wiem, jakaś jestem wykończona i...
A, ale domaczka jest tam, w tamtą stronę.
Więc muszę coś wypić, jakąś kawę. No jakiś latte lub no cappuccino może nawet. Coś nie wiem. Na co mam ochotę, czy bardziej kawowe, czy bardziej mleczne. W ogóle nawet widać, że jestem zmęczona.
Obydwie są raczej mleczne.
Albo czy bardziej, czy mniej chodziło, czy bardziej kawowa, no bo cappuccino jest bardziej kawowe, jest więcej kawy, nie?
Mhm.
Niż w latte, dlatego nie wiem, ale się zaraz dowiem.
No to masz mało czasu na decyzję.
Wiem. Ogólnie często podejmuję decyzję co do jedzenia pod wpływem presji, więc nie wiem, czy to...
Chcesz bez laktozy?
Tak, bez laktozy, no. Cappuccino. Jeszcze będę montować ten film.
Dzień dobry, co mam zamówienie?
Dzień dobry, poproszę średnią kawę flat white bez cukru i małe czy duże? I
Małe.
Jeszcze raz przepraszam, może pan powtórzyć?
średnia kawa flat white bez cukru i małe cappuccino.
Tak? Posiada pan aplikację?
Wie pan co, to cappuccino na mleku bez laktozy.
Dobra.
A coś słodkiego? Jakie są ciastka?
Zgadza się zamówienie?
Chcesz? A mam pytanko, jakie są ciastka?
Na ciepło jabłkowe, nie na ciepło owsiane, czekoladowe w formie karty.
Jakie?
Owsiane i czekoladowe.
A, to nie, to dziękuję.
To dziękujemy bardzo, to wszystko.
Zgadza się zamówienie?
Tak, zgadza się.
21,40, zapraszam do okienka zapłaty.
Dziękuję.
Chcesz coś?
Nie, no nie, zamówiłbym.
Ale co?
Zamówiłbym, jakbym chciał.
A ja mówię o pieniądzach.
A że ten, sponsorujesz teraz tutaj nas?
Chcesz czy nie?
Nie, no nie, mam tutaj w kieszonce coś mi zostało jeszcze.
Postawisz mi kawę? <laughs>
Już?
A ty nie jesteś w ogóle zmęczona?
Nie. Ja nie. Ja mam dużą tolerancję na wiele rzeczy.
Nie. <laughs> Jedną tolerancję też mam, ale zmęczona.
Inaczej, mój organizm ma.
Ale ja ostatnio się mega nie wysypiam, więc może to też jest kwestia tego, że mało śpię, po 5 godzin śpię.
O.
Od początku grudnia. To może to jest kwestia może tego.
Przecież się wyspałem, powiem ci.
Słucham właśnie Wardęgi. Czasami lubię włączyć sobie jego live i posłuchać, co tam w świecie słychać. Zwłaszcza, że teraz na fejmie była ta jakaś akcja, więc sobie słucham. My właśnie wróciliśmy, zdążyłam wziąć prysznic, przebrać się w piżamę i w sumie pożegnać się z wami. Właśnie tylko zaparzę sobie herbatę i uciekam spać, bo jutro rano muszę wcześniej wstać. Dlatego mam nadzieję, że standardowo podobał wam się ten vlog i do następnej. Buziaki, pa!